Dzisiaj się weźmiemy za to, za Yamahę. Kupiłem ją w sumie w niewiadomym stanie. Takiego kota w worku. Tutaj właściciel mówi, że elektryka jest do zrobienia i on, żeby chodził. Tutaj nie ma za wiele co robić, bo podłączamy trzy kable, cewko moduł do świecy i on powinien chodzić. Dlatego coś pewnie poważniejszego jest, skoro tak nam powiedział. No i spróbujemy to teraz na szybko ogarnąć. Jeśli to elektryka, to będzie moment, bo to jest najłatwiejsza w sumie rzecz i najtańsza do zrobienia w tego typu sprzęcie. Cena była dobra, więc go wziąłem w ciemno. Nie mówię ile, bo ceny się tak zmieniają, że dzisiaj to może być tyle, jutro to będzie śmieszna cena albo za duża. Dziś połowa takiej ceny rynkowej mniej więcej. Weźmiemy sobie do niego ten cewko moduł. Wybierzemy. Trzy sztuki mamy tu. Na pewno wszystkie trzy nie są zepsute. Ducati, oryginał, Energia. Drugi Ducati Energia. Ten mi wygląda na ten, który tam będzie pasował. I trzeci jest już tutaj jakiś Chińczyk, Moretti. Kupowany nowy, widać, że no tam nie są drogie, z 5 dyszek kosztuje, może 6 taki moduł. Weźmiemy ten na próbę. Włosi nawet robią te, nie? Oni mają fobię na punkcie swojej flagi, nie? I Włoch. Zobacz, nie?
No.
Nie?
Może nawet bardziej niż Niemcy, kurwa.
<laughs> Może bardziej niż Niemcy, tak.
Nie? Niemcy też wszędzie, kurwa, no.
Tak, tak, no. Tu się nie można pomylić. Czerwony, biały,
Wiesz, ale jak on tyle
moduł.
modułów podmienił, to prawdopodobnie to nie on, nie? Jest przyczyną.
No na pewno nie. Nie, no trzy sztuki ma zepsute, z czego jeden nowy, który kupił.
No, no nie. No, no.
No wiesz, bez sensu, nie?
Zupełnie.
Tutaj powinien być masa podłączona, ale chyba nawet nie musi, bo on ma masę w środku chyba na białym. Chyba na białym ma masę. No i co, sprawdzimy sobie teraz oczywiście iskrę. No i dobra, tutaj nic nie trzeba więcej, powinna być iskra. Nawet kluczyka chyba nie trzeba, bo przecież, a może trzeba? Nie wiem, nieważne. Kopnąć trzeba. No iskra jest.
No elegancko, no.
Iskra jest, elegancko. Kranik odkręcimy.
Ja sobie trzymał. Będę trzymał to. No to ja sobie jednego wezmę.
Czy mi się zdaje, czy czuć spalinami trochę?
Kurde!
Odpalił.
No!
On odpalił, ale strzelił tak jakby w ten, nie?
Coś nie w tym momencie zapłon albo coś?
Tak mi się zdaje, że coś tu musi być na rzeczy.
Ale jaja, no.
Zaraz sprawdzimy go. No i teraz my sobie zobaczymy,
Nie zobaczymy.
czy zapłon jest w odpowiednim miejscu. Skoro on odpalił, ale nie chce jakby pracować, to coś musi być na rzeczy. Sprężanie ma, bo czuć, że ma, czuć jak się kopie, że nie jest może duże,
No ma, no.
Dmucha.
ale coś tam ma. I my sobie teraz sprawdzimy jeszcze, gdzie on ma zapłon. A, bo świecę tylko palcami tak skręciłem.
To może za słabo?
No to nie, jakby chodził, to by chodził.
Może spod świecy prychał, nie?
Ta.
Czy nie prychał spod świecy? Nie.
Nie, nie, nie. Ja się już troszkę tutaj dokształciłem za AM6, przeczytałem sobie serwisówkę.
Mhm. Mhm.
Zapłon ma być z 1,4 mm przed górnym martwym punktem i to jest 20 stopni na kole.
Ja pierniczę.
No tak. Czyli powinien być, a oczywiście w dużym przybliżeniu, zapłon gdzieś tu. Tu o. No niby tu na magnecie pokazuje, że dobrze. Ale nawet może trochę dalej powinno być, bo to 20 stopni od tego znaku, nie?
Jem arbuza.
Czyli gdzieś tak może nawet tu, jak ta śrubka. O, gdzieś tak.
To i tak by chodził, co?
Na zero? Nie.
Nie na zero, ale jak mamy tak mała, tak?
Ale to jest dużo. Jeśli będzie, wiesz, źle na przykład całkiem, no to odpali tam, zagada może czy coś.
Nie no, całkiem to tak, ale jak mówisz, że tak być może, że troszkę coś tam.
Aha, no nie, nie, nie. I tu jest taki symbol S na kole. S albo D, a tu jest akurat S. I w tym miejscu, w stojanie tamtym, jest dziurka, w którą się wkłada pręt czwórkę.
Mhm.
I w tym miejscu występuje zapłon. I teraz tu powinien być taka dziurka. A, nie wchodzi. Nie wchodzi czwórka,
Nie mam, nie.
Wchodzi. Równo czwórka wchodzi, a to musi być trochę grubsze.
Trochę musi być tak, rozbite czy coś, no.
A, dziadostwo. Wchodzi. Rozbijemy więcej.
Nie ma tego.
Bo to głębiej na pewno, to musisz przejść tam na pewno głęboko tym pręcikiem. O, gdzieś tam.
Już to wchodzi. Ale gdzie to jest? Muszę ściągnąć koło. Ściągniemy koło.
Niestety. No.
No.
Masz takie urządzenie.
A czekaj, tu są większe dziury, zaraz zobaczymy, gdzie to jest.
Masz taki ściągacz?
No.
Pewnie.
Chcesz zobaczyć, wujek?
No chcę.
Tam sobie poświecimy teraz, teraz, teraz. O, tu widać to. Tutaj jest ta dziura. Ta. Zmienimy światełko. Tam jest taka dziurka, którą się wsadza pręcik.
Gdzie to jest? No tak mówisz.
Tylko musimy najechać i to jest... Dobra, to sobie tak zrobimy. Tu gdzieś o. S. Tu o. To jest całkiem źle.
Tak?
No pewnie.
No to kurczę.
Nie, to nie to.
No popatrz się, na samym dole jest przecież to.
No gdzie to jest?
Takie słońce, a ja przy lampce robię.
No to masakra.
Przecież to jest na samym dole prawie ta dziurka.
O, patrz, wujek.
To nie to na pewno.
A co?
Tak, to.
Nie, mówię do Mikołaja.
To to.
To na pewno nie to.
O.
Łapie się za dziurki i trzyma i ściąga.
Tu jest, patrz. Ty, no to jest niemożliwe przecież. Że on w tym miejscu ma zapłon, to on jest poza tym.
No widzisz?
Po przejściu dużo przez punkt ten.
No, widzisz?
Zobacz.
No. I dlatego nie chodzi.
No.
Wujek, no patrz.
No co?
To jest.
No ale to jak?
Nie, to...
Przecież tego się nie da chyba modułu źle założyć. Dobra. Patrzymy. Nie modułu, tylko tego statora się nie da inaczej założyć.
No ale jest tam jakaś regulacja, co?
Nie ma w AM6.
0, 0, nic, ja nie pamiętam właśnie.
Nie, nie ma. Nie, nie.
Ja wiem.
No to w takim razie po co te wszystkie znaki, otwory i tak dalej? Aha, żeby to sprawdzić tylko.
No chyba. Dobra, ściągamy. Tu mamy. Tu mamy ściągacze różne. Dobrze, Miki. I to
Naprawdę? A ja mówiłem, że to nie może być od tego.
jest do odkręcania.
Aha.
Do przytrzymywania koła.
No, to tak, no to tak.
No.
Pomóc ci jakoś?
To ten przytrzymuje koło.
Mhm.
Co ja wziąłem? 17, to jest inny. 15? 14?
Taty!
15?
Może być jakaś piętnastka, ja to nie pamiętam, ja to ściągałem też. Ja mam taki ściągacz, też na pewno masz. Czy ja miałem od ciebie właśnie gdzieś
Ja mam dorabiany taki o. To nie wiem.
A ty mi nie dorabiałeś takiego przypadkiem?
15. No nie wiem.
Właśnie nie wiem, albo mi dorabiałeś, to albo... Nie, chyba dorabiałeś mi taki, albo kupiłem, już nie pamiętam, ja nie wiem.
Najlepszy wujek, najlepszy ściągacz świata.
No, a do czego to taki ciekawe?
No bo to jakby takie... Bum, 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 bum. No bo wujek, pokażę ci. Wkręcasz to do tego gwintu to.
No co tam? No jest u mnie. My tu robimy teraz. Mamy robotę. A, nie mogę ci powiedzieć.
No musiałbym cię zabić.
No, mamy tu ciekawą robotę i sobie robimy, no.
To!
Nie, nie to, że napić. My sobie tu robimy, dubiemy coś, wiesz. W blaszaku, nie?
Już napić, ona myśli, że ja tylko napić.
Patrz wujek. Patrz wujek.
Kto? Ja mówiłem, że tylko wyszedłem się przejść, a nie, że przyjdę.
No, fajne, no.
No ale dobra, no zaraz tam przyjdziemy może na chwilę.
No przyjdziemy może.
Jak zrobimy motor, to pójdziemy zobaczyć na chwilę tam.
A to nie ten. No bo to wkładasz na przykład
No, dobra, no hej.
A to jest aby dobry gwint?
kręcasz.
Na tym ściągaczu coś tak nie chce się za bardzo wkręcać.
Nie wiem, wydaje się, że jest dobry, no.
Tak?
Ściąga cię super.
17 tu trzeba tym razem.
Wujek.
No.
Ściąga cię super.
Ściągacz super, no.
Trzeba to sprawdzać, wiesz, wujek?
No i teraz przytrzymać, rozumiem. No tak, no to...
Też przytrzymać trzeba tym. Sobie można kluczem, ale jak mam już to...
Może mam ci jakoś przytrzymać, czy co?
Za ty. Ja się nauczyłem wszystko samemu robić.
To lekko pójdzie. No pewnie. Just like that.
Tak. No, ten ściągacz taki jest, albo tu jest tak mało gwintu. No mało jest, gruba podkładka, to jest mało gwintu.
Magneto.
Tak.
Magneto, tato, już.
Dobra, podkładkę trzeba wyciągać.
Mhm, chyba że tą podkładkę wyciągnę.
Tato, już otwierałeś.
Tak. No i dobra.
Już wyciągałeś magneto kiedyś.
To co tu widać? No dziurka jest na samym dole.
No jest dużo regulacji tutaj.
Popatrz, no jest dużo dziur. Ale no podstawowa wiedza, jak ktoś ma, to chyba to ogarnie, tak? Żeby zapłon dobrze ustawić. To czemu on tego nie zrobił?
No bo nie wiedział jak.
No jak nie wiedział? Przecież wystarczy pierwsze lepszego neta otworzyć albo serwisówkę. Ale normalnie w AM6 nie ma tylu dziur. I to jest jakiś zamiennik na pewno.
Tato, biorę hulejkę i będę jeździć.
Może być, że zamienię.
No, on jest na 3 dziury i to jest wszystko, nie?
Może być.
No. A w
Patrz na to, wujek.
ogóle to inaczej jest w AM6.
Na to, wujek.
Jest impulsator tu u góry.
No fajne.
Jest jakoś to inaczej jest. No. Dobra. Spróbujemy tu nacelować to na jakąś dziurę, nie?
Czyli on musi być tym znakiem gdzieś tak tu, o, w tym miejscu, jak ta śruba, tak jak pokazywałem, nie?
Kurwa, to się nie da chyba. No może akurat na któreś dziury przypasuje, co?
No nie ma takich, patrz, tu, bo tu nie ma dziury. Tu będzie za cewką. No to teoretycznie da się wkręcić. I tu może
Może też za cewką.
za cewką.
Trzeba robić.
Może tu jest przyczyna, że to jest w złym miejscu zamontowane, kurde.
Zaraz zobaczymy.
No może tak być.
Na pewno zapłon jest w złym miejscu, to już wiemy.
No.
W złym miejscu jest, bo jest na 0 albo nawet za punktem górnym.
Mhm.
Dobra, odkręcamy to. O kurde, telefon. Arbuza?
Ale mamy buza, buziaka.
No ja mówię, ja już sobie przejrzałem serwisówkę.
A cofnij chociaż tak jak stoi trochę, cofnij go na maksa, zobacz, czy coś się stanie w ogóle.
Takie podstawowe. A nie opłaca się, to jest za mało.
A może się opłaca, może chociaż się odezwie i może już chociaż zacznie gadać, kurde.
To jest za mało. Ja go przesunę o 2 stopnie, a ma być o 20. Jest za mało, to nic nie da. Na jakichś fotach gdzieś w necie, jak patrzyłem na AM6. Nie wkurzajcie mnie, już mi stąd.
To mi.
Przestańcie dzwonić, postaw to. Odstaw to, Mikołaj. Na jakichś fotach tam, jak widziałem, to było impulsatorem, tak o było do góry. No i tu jest też jakiś znak. Widać, ktoś tu robił.
No w sumie miałoby to sens, ten kabel wychodzi tam, gdzie trzeba, no.
A i miałoby sens, bo nawet kabel pasuje do dołu. Widzisz. Tylko że to nie jest ten punkt. Nie? To nie jest po prostu od niego ten zapłon.
No i tu będzie pies pogrzebany.
To nie jest od niego. A! Bo on też jest do innych chyba sprzętów, gdzie zapłon z drugiej strony chyba też pasuje. To może być po prostu od innego sprzętu.
No może być, oczywiście.
Mhm. No dobra, ale trzymajmy się tego, co ustaliliśmy.
A czemu jakbyś go dał tutaj, to... Aha, bo będzie całkowicie nie w tym miejscu, co trzeba już.
Całkowicie. On ma zaznaczone na kole, wiesz, ten punkt i to, że w tym miejscu ma zapłon, nie?
No, no. No, no.
No bo na magnecie nic nie widać tutaj w środku, gdzie on ma zapłon, nie?
No, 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 no.
Wiesz, nie ma takiego dodatkowego magnesu.
No nie ma, nie ma.
No i po to jest właśnie ta dziura, żeby było wiadomo, gdzie on ma zapłon. Miki, mi się zaraz kamerka przez ciebie rozładuje.
No, czerwone już.
Czerwone, czerwone, bo odpalasz co chwilę ekran. Przecież wiesz, że to chińskie dziadostwo krótko trzyma. Made in Italy, Ducati, Energia, czyli to jest oryginał jednak. Tylko może od czegoś innego, no nie wiem, no to nie pasuje w każdym razie to.
Może od czegoś innego. A co tam jeszcze jest napisane na nim?
Gdzie?
Made in Italy, 9,6 rok.
Mhm. Kurczę tam.
Co tu jest noże? Ale patrzcie tu, widzisz, tu są jakieś inne dziury też. Zobacz, widzisz? Możliwość, zobacz, nie?
Znaczy mogłyby być dziury, tak?
Mogłyby być inne dziury, tak.
Mhm.
Aha, i jeszcze to się odkręca. I prawdopodobnie tam jest też miejsce na drugie, na trzecie dziury. Wiesz, no inne te. No dobra, spróbujemy tu. Ustaliliśmy, że ma być tak o mniej więcej. Okej, to już tu damy ten kabel tak jak był. Chociaż nie.
Wujek, to
Tu nie łapie wcale.
pik haczyk,
Tu nie złapie. O, może złapie na jedną tam dziurę?
haczyk, pik
Czy ktoś przypadkiem już nie podcinał tych dziur tutaj właśnie w tą stronę?
Podcinał!
No właśnie, no właśnie.
Podcinał!
No właśnie, no właśnie.
Ale chyba za mało.
Może za mało, ale może doszedł do tych wniosków, że...
Może doszedł do tych samych wniosków, ale czemu by się poddał, nie odpalił go?
<laughs> No, no.
Wiesz. <laughs> Może co innego jest rozsypane na maksa, na amen.
Mhm.
No ale to wiesz, nie jest silnik, który cię zrujnuje finansowo, nie?
No pewnie.
To wiesz, wszystko kupisz, nawet w używce, wiesz, jakąś ośkę do skrzyni czy coś, no zapłacisz te 100 zł, niech tego, ale...
Oczywiście. Tak. Jest bardzo popularny. Części tego jest cały internet, jest tego części, no.
No. Przecież tak mniej więcej zobaczymy, ile to jest 20 stopni, nie?
No, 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 no. No.
Tak poglądowo tylko, nie?
Mniej więcej. Tak, dokładnie.
Od G, M, P to 20 stopni to jest gdzieś tak. Tak gdzieś tu. Tu o. To tak. O. To gdzieś, no to to można będzie przykręcić. Tak o.
No i co? I kurde, pewnie żadne otwory teraz nie pasują, co?
Kiedy idziemy do wujka?
Nigdy. To jest tak o jak teraz. Bo tu był znak, nie?
Czyli co? Pasuje chociaż jakaś jedna dziura, czy nic nie pasuje?
Tu był znak i tutaj 20 stopni. Tu pasuje dziura, tu wcale i tu ewentualnie tak można przykręcić.
Minimalnie, chociaż na, no, trochę tak, na sztukę przykręcić, kurde, no.
No. Tak, tak zrobimy. Tylko, że to jest za cewką. To kurczę, nie ma jak przykręcić.
Ajajajajaj.
Dobra, wsadzimy najpierw śrubę.
No.
Michał, otworzysz mi to?
Śrubkę.
W dupkę.
I tutaj, no tu nie ma dziury, nie?
Otworzysz mi teraz
Chociaż żeby się uparł.
Ty,
wujki
Nie, no nie, bo to tak ma być.
kurczę, no.
O, tak ma być.
A, bo to tak ma być, no.
To nie, to się rozpiłuje tutaj.
No to nie ma. To się rozpiłuje, no.
Albo jeszcze spróbuję. Dobra, zapalmy go. Najpierw, a później będziemy ten, myśleć, jak to zrobić. Znaczy na pewno nie będę kupował nowego, jak to zadziała, nie?
No pewnie.
Przerobię jak trzeba i wszystko, nie?
No pewnie.
No to też.
Spróbuj może na jedną, kurde.
Spróbujemy na jedną pewnie. No.
Tam chyba też ona o tą cewkę coś przeszkadza, co?
Nie, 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 tu jest dobrze, tu nie ma tej takiej cewki. Tylko że tu krzywo wkręcam, wiesz, oczywiście i zaraz gwint zepsuję, nie?
Mhm. To na spokojnie, bez pośpiechu. Na próby chyba wystarczy, co mi się wydaje.
Ta, ta, wystarczy.
Tak. Też mi się tak wydaje.
Tu o, do końca. Tak.
No co, magneto.
Trzyma się. Tak sobie zobaczymy, jak nie będzie obcierało, to próbujemy, nie?
Trochę się... No, no, no.
Nawet obetrze trochę, to się nic nie stanie, nie?
Klin jest tam z boku.
Clean jest.
Tak ucelowałeś od razu?
No.
Kurde, to jesteś dobry.
Tak, na pewno.
No taka długa nakrętka, to tam też taka była, pamiętam to.
Albo jest taka, że tu ma tylko ząbki, a w środku jest płaska. Okrągła.
Aha, no, no, może tak być też, no.
Taka stoczona jakby. Takie też są. Też widziałem. Nie wiem, czy w tym, ale widziałem. Chyba u młodego, jak ostatnio skutera miałem tego, to taką miał śrubę. 15. Później kręgosłup boli, nie?
No. Nie w ogóle boli, wiesz, no coś kurwa, nie wiem, chyba trzeba jakieś treningi robić, a nie napierdalać się.
Dobra.
Załóż Malek świecę, czy chcesz sprawdzić teraz?
Czekaj, ja jeszcze tu sobie sprawdzę to S.
No.
I to S teraz się, no będę się pokrywało z tym, nie? No to musi być dobrze, nie? Pokrywało się z tym punktem, którego ktoś zaznaczył. No, jest.
Naprawdę?
No, tak.
No, chłopie.
I tu sobie ustawiasz teraz, nie?
No, przesuwasz z tym, no.
Wiesz, przesuwasz z tym, nie?
Widzisz, jakie to mądre?
To jest mądre, to fajne jest, wiesz.
No.
Made in Italy, zobacz.
No tak, wiem, wiem, wiem.
No.
No, AM6 to.
No. Dobra. Świeca.
Mhm, jest świeca. Żeby śmierdział.
Zobaczymy, czy leci, nie? Nie leci, to jak ma zapalić?
A, no bez paliwa to ciężko, kurde.
No. No właśnie. O kurwa.
Mhm, teraz leci, widzisz?
To. Tak, to jednak paliwa nie było. Do góry ma być, o.
No tak, na R, no dobrze. Ty mówisz, że...
Tylko że to R jest odwrócone do góry nogami. A nie, to jest mało.
Aha, bo to nie jest R, to jest mało, aha! Tak, to jest mało.
A.
Ale jaja.
Dobra.
Założyłeś? Założyłeś. No to teraz chłopie, to teraz odpali.
Musi nalecieć.
No teraz I będzie chodził.
Dobra, coś będzie na rzeczy, czyli jest.
I będzie żył, człowieku.
Jest, tak. Czekaj, bo to właśnie to ssanie się jakoś tak dziwnie wyłącza. Ono jest załączone.
Właśnie teraz jest może załączone, że on nie chciał chodzić, nie? No to nie, no to jeszcze...
O, pyknąłem ssanie.
No.
Dobra.
Sernik upiekła na zimno, tak.
Piekła.
Jak upiecze się ten sernik, mamo, to nam powie. Przyszłam na pożyczki.
Chodzi! Chodzi, jest okej, jest sukces. <laughs> No.
No.
To nie było trudne.
Masakra.
Nie? To nie było trudne.
Gościu sobie nie mógł poradzić.
Obstawiam jeszcze to, że nie ma tej gumy tutaj, łącznika między airboxem a gaźnikiem i to może być też przyczyna, że on nie chodzi.
No pewnie. No nie będzie dobrze chodził, jasne.
Tak, zaraz to założymy. Te gumy to się najlepiej na świecie zakłada w ogóle. Jak ja lubię je zakładać.
No.
Nie?
Tak, pamiętam, tak.
To jest dramat.
Są blisko siebie, jest dramat. Świeć tu, a nie sobie. <laughs>
Gdzie tam świeć tu, gdzie tam sobie świecisz?
Cicho, kurde.
No kurde.
Nie wiem za bardzo, jak to ci właściwie przyświeci.
Czekaj, wujek.
No dobra, no.
Pokażę ci.
No, pokaż. I wisi.
Zakładamy.
Nie, ale fajną macie lampkę, co?
Świetną mamy lampkę, tak, tak.
Kurde.
Przecież jeżdżę od ciebie.
Ale Marek ma parę takich lampek.
Ale kopa. Nie mogę tego założyć.
Parę Marek ma takich lampek.
Hej, wujek.
No. <laughs>
Czekaj, gdzie to można zawiesić?
No.
Trzymaj, miałeś to trzymać.
Jest ok?
Prawie, że.
Prawie że.
Wujek.
No dawaj, pal machinę.
No, paliwo. Dobra.
No teraz jest dobrze, super.
Proszę kamerką, proszę nagrywać.
No uwaga. Ale ekstra chodzi.
Już lepiej chodzi na wolnych, nie?
Ekstra chodzi, dawaj.
Już lepiej na wolnych chodzi. Nie wiem, czy ona ma jakąś dyszę w ogóle wolnych obrotów. Nowy cylinder!
No nie przymula, nie zmula, ale to jakaś podróbka. Te
Podróbka za 240 zł.
oryginalne stare lepsze. Ja przecież też kupiłem co i wszedł mi w ogóle taki, co przepuszczał płyn. No i aż chodzi.
Ja mam
Zawieszenie.
Poczekaj!
Chodzi sobie, na wolnych obrotach, cyka.
Tato!
Lepiej niż nie jeden nowy.
Tato, tutaj by się przyczepiło.
Nie przyczepiłoby się, tylko ja jadę już do blaszaka. Nie? Ale czuć, że jest potencjał. Będzie chodził.
No, fajny, fajny sprzęt,
Gdzie to nie siadło?
Będzie chodził, no.
kurde.
Zobaczymy, co z niego będzie.
Po polu nie da się jechać.
Ale to teraz to oczywiście zostaje temat na zimę, nie? Chyba.
No.
Naprawdę?
Albo go wystawię taką, jak stoi. Parę złotych na nim zarobię, wiele nie włożyłem w niego kasy ani roboty.
Tata, teraz ja z tobą. Właśnie za 20 zł takie coś.
Nie! Dobra.
Prawda, żeby było źle.
To tyle na teraz. Idziemy się zająć czymś przyjemniejszym.
Mhm.
Chociaż to nie było złe.
Nie, no to było dobre, lubię takie akcje, bardzo.
Tak, dobre zrobiliśmy ten.
Bardzo lubię takie akcje.
Tutaj mogą być jeszcze jakieś nieszczelności na gaźniku może. Bo się tak nie da dobrze uregulować. Albo ten gaźnik jest jakiś dziwny.
Ten gaźnik ogólnie jest dziwny.
Tato, hej.
Jest dziwny, tak.
Ten właśnie mechanizm z tym właśnie zrzucaniem tego...
No. Beznadziejny jest.
Tak, tak.
No.
Może jak nowe to okej, ale...
Czyli dobra, jedynkę trzeba zrobić. A właśnie widziałem, że zobacz, widzisz?
No.
Ten ma za duży luz na tym wałku. To ja od razu zauważyłem, ale no.
Za duży malus na tym wałku.
No właśnie, a jak się napędza?
No.
Ale w tym jak się napędza?
Dobra, trzeba będzie kupić jakiś trybik, to się dokupi, no co zrobisz, nie?
No pewnie, że tak.
Wiesz. No tak. Dobra, chowamy to.
Od paliwa.
Fajnie, że działa, że...
Działa, odpaliliśmy, no ale przyczyna, no błaha, nie?
No fajnie. No niby tak, no tylko to by trzeba zrobić porządnie, nie?
Tego, że nie pali. No tak, no nie, no tak. No. Chyba że go będę sprzedawał, to tak zostawię, nie? Powiem, że tam jest nieprzykręcone i już.
No powiesz,
Dobra.
sprzedają takie złe rzeczy właściciela i koła. Jedno, jedno.